Niewielu mogło sobie wyobrazić, co naprawdę dzieje się w pokojach hospicjum. Ani nauka, ani medycyna nie mają jednoznacznego wyjaśnienia tego, co pielęgniarki, takie jak Trudy Harris, widziały raz po raz. Nawet ci, którzy nie wierzyli w nic poza tym życiem, byli zmuszeni zrewidować swoje poglądy, gdy na własne oczy zobaczyli coś, czego nie dało się wyjaśnić. W ostatnich godzinach pacjenci ze wszystkich warstw społecznych, młodzi, starzy, wierzący i niewierzący, opisywali to samo niezwykłe doświadczenie. Mówili o jasnym świetle, o bliskich, którzy dawno odeszli, o pokoju tak wszechogarniającym, że doprowadzał ich do łez. Trudy Harris, dyplomowana pielęgniarka hospicjum, spędziła dziesięciolecia przy łóżkach umierających. Zaczęła zapisywać to, co widziała i słyszała. Z biegiem czasu obraz stał się niepodważalny. W ponad czterdziestu prawdziwych przypadkach odkryła jedną niezmienną prawdę. Umierający nie są sami. A to, co odkryła, może być najbardziej pocieszającym i najbardziej tajemniczym świadectwem życia po śmierci, jakie kiedykolwiek widzieliśmy. Trudy Harris nie dążyła do tego, by stać się głosem umierających. Rozpoczęła swoją karierę jako zwykła pielęgniarka, pracując w szpitalach i opiekując się żywymi. Z czasem jednak jej współczucie zaczęło kierować ją w inną stronę, do spokojniejszego miejsca, gdzie potrzeby były głębsze, a chwile bardziej znaczące. Tym miejscem stało się hospicjum. Właśnie tam, w ostatnich rozdziałach życia swoich pacjentów, zaczęła widzieć rzeczy, których nie mogła wyjaśnić żadna książka. To, co uderzyło ją jako pierwsze, to nie to, co pacjenci robili, lecz to, co mówili. Raz po raz słyszała te same słowa. Pacjent patrzył w pusty kąt pokoju i mówił: on tu jest. Inny uśmiechał się i szeptał: idę do domu. Jeszcze inny wyciągał rękę i mówił: mama na mnie czeka. Ci ludzie nie mieli halucynacji ani nie byli pod wpływem nadmiernych środków uspokajających. W wielu przypadkach byli świadomi, trzeźwi i spokojni. Wyraz ich twarzy nie był pełen strachu, lecz radości, ulgi i czci. Trudy widziała już wystarczająco wiele, by rozpoznać oznaki fizycznego upadku. Ale to, co widziała w tych chwilach, było czymś zupełnie innym. Jej chrześcijańska wiara odgrywała kluczową rolę w jej podejściu do pracy. Nie narzucała swoich przekonań innym, lecz jej rozumienie Boga, duszy i życia wiecznego dawało jej poczucie otwartości, gdy pacjenci zaczynali opisywać rzeczy, które większość ludzi by odrzuciła. Jednym z pierwszych przypadków, który głęboko ją poruszył, był mężczyzna, który pozostawał nieprzytomny przez kilka dni. Na krótko przed śmiercią nagle otworzył oczy i uśmiechnął się. Ona tu jest, powiedział. Widzę ją.
Następnie wziął ostatni oddech i odszedł. Trudy była poruszona, ale nie z przerażenia, lecz z nabożnego zdumienia. Właśnie wydarzyło się coś świętego i ona to wiedziała. To doświadczenie stało się punktem zwrotnym. Zaczęła zapisywać, co mówili jej pacjenci, co opisywali i jak reagowali ich bliscy. Na początku niektóre rodziny były przestraszone, nie wiedząc, co myśleć o ostatnich słowach swoich bliskich. Jednak najczęściej te końcowe zdania przynosiły pocieszenie. Pewna kobieta, która uważała się za ateistkę, zobaczyła, jak jej matka wyszeptała: „Oni przyszli po mnie”. Po jej śmierci córka powiedziała Trudy: „Nie wiem, co ona widziała, ale jej wierzę. Wierzę, że coś tam było”. Im więcej historii zbierała Trudy, tym bardziej oczywisty stawał się wzorzec. Różny wiek, różne pochodzenie, różne choroby. A jednak pojawiały się te same przekazy. Poczucie obecności, przyjście kogoś niewidzialnego, promienne światło, spokojna akceptacja. Zaczęła postrzegać te chwile nie jako zdarzenia medyczne, lecz duchowe i poczuła rosnącą odpowiedzialność, by się nimi podzielić. To doprowadziło do napisania jej pierwszej książki Przebłyski Nieba, zbioru ponad czterdziestu historii z jej pracy w hospicjum. Każda historia była starannie udokumentowana, opowiedziana z szacunkiem i oparta na prawdzie. Bez upiększeń, tylko surowe, silne momenty, których była świadkiem. Reakcja była ogromna. Rodziny pisały do niej, że książka pomogła im zrozumieć to, czego byli świadkami przy swoich bliskich. Pielęgniarki i lekarze mówili jej, że dała im język, by opisać to, co od dawna próbowali wyrazić. Nawet sceptycy przyznawali, że trudno było zignorować tę historię. Później Trudy wydała kontynuację, Jeszcze więcej przebłysków nieba, dodając nowe opowieści ze swojego własnego doświadczenia i od innych pracowników hospicjum. Celem nigdy nie było niczego udowadniać. Celem było powiedzenie prawdy. Prawdy, która cicho rozgrywała się w pokojach w całym kraju, niezauważona, niewypowiedziana, lecz bardzo realna. To, co udokumentowała, nie było strachem ani ciemnością, lecz światłem. Nie zamieszaniem, lecz jasnością. I przede wszystkim nie samotnością, lecz obecnością. Pomimo tego wszystkiego Trudy pozostała stąpająca twardo po ziemi. Nie próbowała interpretować każdej wizji ani wyjaśniać każdego głosu. Po prostu była świadkiem. Słuchała. Okazywała szacunek umierającym, gdy przekraczali próg, którego większość z nas się boi. I robiąc to, odkryła coś wiecznego. Kiedy ciało zaczyna gasnąć, dusza często zaczyna mówić. A to, co mówi, zmienia wszystko. W pokojach hospicjum w całym kraju Trudy Harris siedziała przy umierających. Nie tylko trzymała ich za ręce, lecz także słuchała ich ostatnich słów. To, co słyszała, wymykało się logice, a jednak podążało za głęboko spójnym wzorcem. W ponad czterdziestu udokumentowanych przypadkach Trudy raz po raz zauważała te same typy doświadczeń. Pacjenci, którzy byli w pełni świadomi i nie znajdowali się pod silnym działaniem środków uspokajających, opisywali wizje uderzające zarówno treścią, jak i jasnością. Najczęściej widzianymi postaciami byli bliscy, którzy już odeszli. Mężczyzna mający ponad osiemdziesiąt lat, który przez kilka dni nie mówił wyraźnie, nagle otworzył oczy i zawołał: „Mamo”. Uśmiechnął się, jego wzrok skierował się na miejsce u stóp łóżka, a po kilku chwilach zmarł spokojnie. Inna kobieta, gasnąca po długiej chorobie, wyszeptała: „Mój brat tu jest. Znów wygląda młodo”. Jej brat zginął dziesięciolecia wcześniej w wypadku samochodowym. Trudy opisała jej twarz w tej chwili jako całkowicie przemienioną, spokojną, radosną, niemal promienną. Te historie nie są rzadkimi anomaliami. Według szczegółowych relacji Trudy w Przebłyskach Nieba wielu pacjentów opisywało obecność konkretnych osób: matek, ojców, braci i sióstr, dzieci, które przychodziły, by ich poprowadzić. Często używali takich zwrotów jak „on czeka”, „oni stoją przy drzwiach” albo „nie jestem sam”. Niektórzy fizycznie wyciągali ręce, jakby chcieli chwycić coś tuż poza łóżkiem. Inni uśmiechali się i mówili: „Widzę światło”. Samo światło to kolejny powtarzający się motyw. Wielu pacjentów opisywało blask lub jasność w pokoju, zwłaszcza w określonym kącie. W niektórych przypadkach kilka osób obecnych w pomieszczeniu mówiło, że czuły to samo światło albo odczuwały ciepło, którego nie potrafiły wytłumaczyć. Jeden mężczyzna powiedział: „To jak wschód słońca, na kilka chwil przed odejściem”. Inna kobieta opisała to jako ogród pełen światła, dodając: „To tam idę”. Dla niektórych doświadczenie było jeszcze bardziej wyraziste. Jeden pacjent powiedział, że widział most, długi, złoty, pełen ludzi, których znał. Inna opisała, jak otwierają się drzwi, a głosy wołają ją po imieniu. Kilka osób mówiło, że słyszy muzykę, która, jak się zdawało, nie pochodziła z żadnego miejsca w świecie fizycznym. To nie były mgliste ani niespójne wyrażenia. Były jasne, emocjonalne i głęboko osobiste. Dzieci również opisywały podobne wizje. Trudy zauważyła, że mali pacjenci, niektórzy mający zaledwie cztery lub pięć lat, często mówili coś w rodzaju: „Anioł tu jest” albo „Dziadek trzyma mnie za rękę”. Jeden mały chłopiec powiedział swojej matce: „Nie smuć się. Pani w świetle mówi, że znów mnie zobaczysz”.
Nikt tych dzieci nie instruował ani nie naprowadzał. Ich słowa brzmiały z taką samą spójnością i pewnością jak u dorosłych. Zadziwiający jest emocjonalny ton tych ostatnich chwil. Zamiast strachu czy oporu umierający często wyrażali radość, ulgę, a nawet zachwyt. Trudy wspominała, jak pewna kobieta na chwilę przed śmiercią cicho się zaśmiała i powiedziała: miałaś rację. To piękne. Inna wyszeptała: nigdy nie czułam tyle miłości. To nie były słowa zamieszania. To były stwierdzenia pełnej jasności, wypowiadane przez ludzi, którzy zdawali się przekraczać próg w pełnej świadomości. To, co obserwowała Trudy Harris, znajduje echo w doświadczeniach wielu pracowników hospicjum. Jednak to, co czyni jej pracę wyjątkową, to ogromna liczba i spójność historii. Żadna z nich nie była identyczna, ale motywy pozostawały te same. Ponowne spotkanie, światło, pokój i miłość. Według niej umieranie to nie coś, czego należy się bać. To coś, co trzeba zrozumieć. We współczesnej medycynie halucynacje zazwyczaj przypisuje się dysfunkcji mózgu, gorączce, niedotlenieniu, działaniu leków lub zaburzeniom procesów poznawczych. Jednak to, co Trudy Harris i wielu pracowników hospicjum obserwowało przez wiele lat, podważa to wyjaśnienie. Te tak zwane wizje, o których mówią umierający, nie zachowują się jak halucynacje. W rzeczywistości często wykazują cechy przeciwne: jasność, spokój, spójność oraz moment pojawienia się, które przeczą medycznemu przypadkowi. Trudy wspomina niezliczone przypadki, w których pacjenci byli uważni, w pełni zorientowani i nie znajdowali się pod wpływem narkotycznych leków, gdy mówili, że widzą kogoś lub coś w pokoju. Nie byli to ludzie zdezorientowani ani pobudzeni. Byli spokojni, skupieni. Ich słowa były często precyzyjne, a wyraz twarzy pogodny. Jak sama Harris wyjaśnia, te chwile nie były naznaczone strachem czy chaosem, lecz ciszą i czcią. To nie był madżak, pisze w Jeszcze więcej przebłysków nieba. To była obecność. Jeszcze bardziej przekonująca jest spójność tych relacji wśród szerokiego grona ludzi. Trudy opiekowała się pacjentami w każdym wieku. Dziećmi, nastolatkami, dorosłymi i starszymi. Towarzyszyła ateistom i głęboko wierzącym, ludziom różnych ras, kultur i religii. A jednak raz po raz tematy pozostawały te same. Umierający mówili o świetle, o kimś, kto czeka, o powrocie do domu. Nie były to mgliste metafory. Były konkretne i często się powtarzały. Jeden szczególnie poruszający przypadek dotyczył emerytowanego księdza, który dawno porzucił wiarę w znaki z góry. Gdy Trudy opiekowała się nim w jego ostatnich dniach, pozostawał sceptykiem aż do chwili, gdy zwrócił się do niej i powiedział: on już tu jest.
To było ostatnie pełne zdanie, jakie kiedykolwiek wypowiedział. Według Trudy jego twarz złagodniała, oddech się uspokoił i odszedł w całkowitym pokoju. Nigdy nie zapomniała tej chwili, podobnie jak personel, który był jej świadkiem. Pracownicy medyczni działający w opiece paliatywnej również zaczęli zabierać głos. Choć nie zawsze interpretują te doświadczenia duchowo, wielu zgadza się, że te relacje nie pasują do profilu standardowych halucynacji. Halucynacje są zwykle chaotyczne, niepokojące lub pozbawione sensu. Często są fragmentaryczne, dezorientujące i towarzyszy im fizyczne pobudzenie. To, co opisuje Harris, to chwile jasności, emocjonalnej czystości tuż przed śmiercią. W rzeczywistości te chwile często występują u pacjentów, którzy byli nieprzytomni lub nie reagowali na bodźce przez wiele godzin, a nawet dni. Następnie nagle się budzą w pełnej świadomości, mówią coś głębokiego, często odnosząc się do kogoś, kogo widzą, lub miejsca, do którego się udają, a potem spokojnie odchodzą. Trudno neurologicznie wyjaśnić, jak gasnący mózg może wytworzyć tak skoordynowane i znaczące zachowanie, zwłaszcza w formie powtarzających się wzorców u osób, które nigdy się nie znały i nie miały wspólnego pochodzenia. Badacze w dziedzinie opieki paliatywnej zwrócili uwagę na te zjawiska. Na przykład doktor Christopher Kerr przeprowadził obszerne wywiady i badania obserwacyjne dotyczące doświadczeń przedśmiertnych. Jego wnioski pokrywają się z odkryciami Harris. Wielu pacjentów relacjonuje żywe, pocieszające wizje, często z udziałem zmarłych bliskich, tuż przed śmiercią. Doświadczenia te są tak powszechne, że niektóre hospicja obecnie szkolą personel, by rozpoznawał je nie jako objawy wymagające tłumienia, lecz jako znaczące momenty przejścia. Inne pielęgniarki hospicyjne również zgłaszały niemal identyczne doświadczenia. Maggie Callanan i Patricia Kelly w swojej książce Ostatnie Dary, Final Gifts, szczegółowo opisują podobne wzorce. Pacjenci widzą ludzi w pokoju, którzy przychodzą, by ich zabrać, mówią, że zamierzają odejść i wyrażają radość lub ulgę w swoich ostatnich chwilach. Nie są to pojedyncze przypadki. Stanowią część szerszego, rozwijającego się zrozumienia, że koniec życia to coś więcej niż biologiczne wyłączenie. To głęboko ludzkie, często duchowe doświadczenie. Nazwanie tego wszystkiego złudzeniem lub fantazją jest nie tylko medycznie nieprecyzyjne, ale i emocjonalnie lekceważące. Trudy Harris nigdy nie twierdziła, że zna wszystkie odpowiedzi, ale uważnie słuchała, co mówili jej pacjenci. Zwracała uwagę na czas, powtarzalność, emocjonalny ciężar. I to, co słyszała najczęściej, nie były krzyki strachu, lecz słowa pokoju. Być może nauka nie ma jeszcze narzędzi, by w pełni wyjaśnić, co dzieje się w tych ostatnich chwilach. Ale jedno staje się coraz trudniejsze do zaprzeczenia. To, co widziała Trudy Harris, nie było zamieszaniem. To była jasność. Nie szaleństwo, lecz sens. A za tymi ostatnimi słowami kryje się tajemnica głębsza niż jakakolwiek diagnoza.
Jeśli istnieje jedno uczucie, które definiuje ostatnie chwile tych, o których troszczyła się Trudy Harris, to nie jest to strach. To miłość. Raz po raz obserwowała, jak pacjenci przestają martwić się bólem, stratą czy nawet pożegnaniem. Zamiast tego opisywali, jak ogarnia ich ciepło, tak głębokie, tak pełne, że nie pozostawiało miejsca na strach. W tych momentach nie bali się tego, co nadchodzi. Byli gotowi. Byli w pokoju. Trudy wspomina, że wielu jej pacjentów używało tego samego słowa w swoich ostatnich oddechach. Dom. Nie mówili, umieram. Mówili, wracam do domu. To jedno słowo niosło ogromne znaczenie. Nie chodziło o fizyczne miejsce. To było uczucie, powrót do czegoś znajomego, bezpiecznego i wiecznego. Pewna kobieta wyszeptała, to takie piękne. Jestem w domu, tuż przed odejściem. Jej twarz, jak zauważyła Trudy, wyrażała spokój człowieka, który właśnie odnalazł to, czego długo szukał. W przebłyskach nieba Trudy dzieli się historiami, w których pacjenci mówili, że otacza ich światło lub że czują, jakby ktoś ich obejmował. Pewien starszy mężczyzna, który walczył przez kilka dni, nagle się uśmiechnął i powiedział: ona tu jest i trzyma mnie za rękę. W tamtej chwili fizycznie nie było przy nim nikogo, ale spokój na jego twarzy był nie do pomylenia. Kilka chwil później odszedł. Dla wielu poczucie, że ktoś ich woła lub zaprasza, było bardzo silne. Pacjenci często mówili: oni przyszli po mnie lub mogę już iść. Te słowa nie były wyrazem rezygnacji. Były oświadczeniem gotowości. Kobieta w wieku około pięćdziesięciu lat po długiej chorobie otworzyła oczy i powiedziała: on trzyma mnie za rękę. Jestem bezpieczna. Jej córka, siedząca obok, była zdezorientowana, dopóki nie zobaczyła, jak oddech matki zwalnia, a wyraz jej twarzy łagodnieje w uśmiechu. To był, jak napisała Trudy, jeden z najbardziej świętych momentów, jakich byłam świadkiem. Trudy często rozważa duchowy wymiar tych ostatnich doświadczeń. Opisuje śmierć nie jako koniec, lecz jako powrót do Boga, do światła, do istoty miłości. Ta perspektywa nie była czymś, co narzucała swoim pacjentom, była czymś, co obserwowała w ich słowach i na ich twarzach. Poczucie boskiej obecności, ponownego spotkania, świadomość, że zmierzają ku czemuś znanemu i dobremu, było niemal powszechne. Nawet pacjenci, którzy nie wierzyli w życie po śmierci, często używali języka pełnego pokoju i piękna, gdy zbliżali się do końca. Te doświadczenia dotknęły nie tylko umierających. Odmieniły także rodziny. Trudy pisze o dzieciach, które przestały się bać, widząc, jak rodzic odchodzi w spokoju. O małżonkach, którzy zamiast rozpaczy odczuwali pocieszenie. Pewien mąż powiedział jej: myślałem, że to będzie najgorszy moment w moim życiu, ale kiedy powiedziała, wracam do domu, wiedziałem, że wszystko z nią w porządku.
I w jakiś sposób ze mną też było w porządku. Powtarzalność tego pokoju głęboko wpłynęła również na Trudy. Często mówi, że po dziesięcioleciach pracy w hospicjum nie boi się już śmierci. Widziała zbyt wiele miłości, zbyt wiele piękna, by wierzyć, że umierania należy się bać. To nie koniec, pisze. To moment, w którym miłość staje się wszystkim. W ostatnich chwilach świat fizyczny zdaje się znikać, a coś innego przejmuje władzę. Czegoś, czego nie można zmierzyć ani wyjaśnić, można tylko poczuć. Tym czymś jest miłość. Ta miłość, która wita, która uspokaja, która mówi: teraz jesteś bezpieczny. Możesz wrócić do domu. To właśnie widziała Trudy Harris. I to właśnie wielu umierających opisywało językiem pokoju. Nie strach, nie ciemność, lecz światło, obecność i głębokie poczucie powrotu tam, gdzie zawsze mieli być. Po dziesięcioleciach spędzonych przy łóżkach umierających Trudy Harris doszła do jednego wniosku, którego nie mogła już dłużej zachować dla siebie. Nikt nie umiera w samotności. Mówi to nie jako pocieszające słowa ani metaforę. Mówi to, ponieważ widziała to raz po raz na własne oczy, w pokoju po pokoju, gdy życie gasło, a coś innego, niewidzialnego, lecz głęboko rzeczywistego, zajmowało jego miejsce. Pacjenci, przy których nikogo nie było, i tak mówili, że ktoś nadchodzi. Ci, których rodziny nie zdążyły na czas, nagle się uśmiechali i mówili: nie jestem sam. Trudy obserwowała, jak ludzie wyciągali ręce w stronę rogów pokoju, gdzie, przynajmniej widocznie, nikogo nie było. Widziała, jak twarze w ciągu kilku sekund przechodziły od strachu do spokoju. I słowa, słowa zawsze były te same. Oni tu są, on przyszedł po mnie, nie widzicie ich, ale ja widzę. Taka jasność, powtarzająca się przez tyle lat, nie pozostawia miejsca na wątpliwości. Jedna historia, która na zawsze pozostała z Trudy, dotyczyła starszego mężczyzny, cicho umierającego pośrodku nocy. W pokoju nie było członków rodziny, nie było muzyki ani rozmów, tylko cisza. Potem otworzył oczy, łagodnie się uśmiechnął i powiedział: nie widzicie ich, ale oni już tu są. Kilka sekund później wziął ostatni oddech. Trudy stała w nabożnej ciszy, głęboko świadoma, że przez pokój przeszło coś świętego. Nie próbowała tego wyjaśniać. Po prostu wiedziała, że to było prawdziwe. Takie doświadczenia skłoniły ją do zabrania głosu. Nie po to, by uczynić śmierć sensacją, lecz by powiedzieć prawdę, którą wielu w świecie medycyny boi się wypowiedzieć. W swoich książkach Przebłyski Nieba i jeszcze więcej przebłysków nieba mówi o tym otwarcie. Istnieje coś więcej, coś poza monitorami, lekami i ostatnim biciem serca. Coś, co objawia się w ostatnich chwilach, gdy cały hałas cichnie, a dusza przygotowuje się do odejścia. Trudy uważa za swój obowiązek dzielić się tym, co widziała. Nie dlatego, że chce przekonywać, lecz dlatego, że chce pocieszać. Tak wielu ludzi boi się śmierci, nie tylko własnej, lecz także śmierci tych, których kochają. Martwią się tym, co się stanie, samotnością, nieznanym. Ale przesłanie, które niesie Trudy, jest proste i potężne. Nigdy nie jesteśmy sami, kiedy umieramy. Zawsze ktoś czeka. Zawsze pojawia się obecność. Zawsze jest głos, który mówi: już czas. Jesteś bezpieczny. Możesz wrócić do domu. To przekonanie nie wzięło się z teorii. Wzięło się z obserwacji. Ze świadectwa tych samych wzorców u setek ludzi ze wszystkich środowisk. Z obserwacji, jak ateiści szeptali imiona ukochanych, których, jak mówili, widzą. Z obserwacji, jak pacjenci rozpromieniali się na końcu, nie ze strachu, lecz z radości. Z wiedzy, że to, co dzieje się w tych ostatnich sekundach, nie jest ciszą, lecz rozmową. Głęboką, tajemniczą i świętą. Trudy często mówi, że śmierć ma głos. Nie krzyczy, szepcze. Mówi, nie jesteś sam. Mówi, jesteś kochany. Mówi, wracaj do domu. To nie jest coś, co wymyśliła. To są ostatnie przesłania, które słyszała od ludzi, nie mających już nic do udowodnienia. Nie ma powodów, by udawać, i wszystkie powody, by mówić tylko prawdę. Jej misja polega dziś na tym, by dać ludziom odwagę spojrzeć na śmierć inaczej. Nie jak na przerażającą niewiadomą, lecz jak na przejście, naznaczone nie nieobecnością, lecz przybyciem, światłem, ponownym spotkaniem, miłością. A dla tych, którzy zastanawiają się, czy istnieje coś poza tym życiem, przesłanie Trudy jest ciche, lecz stanowcze. Słuchajcie, co mówią umierający. Słuchajcie, co widzą, bo w swoich ostatnich słowach często wypowiadają najgłośniejszą prawdę ze wszystkich. Drodzy przyjaciele, jeśli spodobał się wam ten film, proszę, zostawcie polubienie i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Do zobaczenia wkrótce.